Ilu policjantów brało udział w tej akcji, a ilu, a ilu kibiców było na stadionie?
Nie mam dokładnie takiej wiedzy. Na stadionie podczas... Stop. Momencik. Może pan wyłączy na chwileczkę ten? Bo musiałam, bo pani nie mówiła, że o takiej tym. Ja nie mam tutaj wiedzy dokładnie, ile policjantów.
Mhm.
O kibicach mogę powiedzieć.
No dobrze, no to za, od kibiców.
No to jeszcze raz, dobrze?
Zatem ile kibiców było wczoraj na stadionie podczas meczu?
Poseł Anna Sobecka udzieliła jakiegoś wywiadu tutaj na korytarzach sejmowych. Jedynie kiedy moment, jedyny moment, kiedy można ją zobaczyć, to gdy siedzi w sali plenarnej posiedzeń Sejmu albo gdy jest zaproszona do studia telewizji Trwam.
No właśnie, ewentualnie jeszcze Radio Maryja. Dobrze, Tomku, to może podszyj się pod Radio Maryja. Podejdź jakimś takim głosem e, bardzo takim uniesionym, nie takim uniesionym na przykład.
Cienkim.
E, dzień dobry pani poseł, poprosimy o wywiad. No i może wtedy się uda.
Wystartował! Minuta na zegarze. Z furią rozwala arbuza za arbuzem. Prawie uderzył w stół. Z tym ma małe problemy, ale już przyspieszył. Totalna demolka. Widać, jaki jest wściekły. Na pewno czuć to w powietrzu. Minęło dwadzieścia sekund. Co za determinacja. Nie idzie mu rewelacyjnie, ale przynajmniej nie rzuca arbuzów na podłogę. Stosuje nieco inną technikę od swojego poprzednika. Niesamowity popis siły. Spójrzcie na niego. Szaleńczym wzrokiem wpatruje się w arbuza. Bije się po twarzy. Masz uderzać arbuza, a nie siebie.
Tak się przygotowuje prawdziwy mistrz, tak się przygotowuje redakcja sportowa też do...
To jest orzech, to co tam leży na środku?
do...
Do serwisów sportowych naszych.
O, proszę.
Ale proszę nie, to chyba to jest chyba breakdance póki co. Póki co.
Znaczy, trochę przypomina y, pana prezesa, jak się zdenerwuje, prawda?
Jak mówi Andrzej Lepper, breakdance, breakdance, breakdance. Tak się zachowuje? O Jezus, to ja nie widziałem. Ale proszę zobaczyć, jak on tańczy.
Nie, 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 teraz...
Słyszałem, słyszałem, że to jest młodszy brat Michaela, nie Jordana, tylko Jacksona. I patrz, i wali go po głowie, wali go po głowie.
Nie. O, widzisz? Widzisz? Widzisz?
I palcem.
Poszło.
<laughs> A. No ja nie wiem, a skąd wiecie, że to nie jakieś oszustwo? Może tam już ta góra, to wieczko kokosa jest już uszkodzone.
Nie, jak gdyby był naruszony, to by mu wyleciało. Przecież y, orzech kokosowy nie należy do lekkich.
Mhm.
<clears throat> No i jednak
Ale patrz, już go boli głowa. A nie.
kokos go boli chyba.
Kokos, a to kokos, proszę państwa. No kokos.
Prawdziwe kokosy pokazujemy, proszę państwa, w Superstacji. E, tutaj, znaczy ja...
Pokazuje, że palec żyje, palec żyje.
Aha, nie, bo myślałem, że on chce, żeby mu na przykład oblizali.
On pokazuje, o tutaj, tutaj, tutaj będę, tutaj będę leżeć, jak jeszcze jednego kokosa rozbiję.
Może tam jest już jakaś trwała znieczulica w tym palcu, no wcale go to nie boli.
Patrz.
O godzinie dziewiętnastej trzydzieści zakończyło się dwugodzinne posiedzenie, spotkanie prezydenta Lecha Kaczyńskiego i premiera Donalda Tuska. Bliższe szczegóły tego spotkania nie są znane. Premier opuścił Belweder, nie zatrzymując się przy oczekujących na niego dziennikarzy. Według wcześniejszych zapowiedzi rozmowa miała dotyczyć środowej wizyty w Polsce prezydenta Nicolasa Francji Sarkoziego. Nicolasa Francji Sarkoziego. No tak.
Gruzińskie wybory obserwuje nasz specjalny wysłannik Marcin Firlej. Marcinie, powiedz, czy znasz już jakieś szczegóły tego wydarzenia? Przepraszam bardzo, teraz łączymy się z Wiktorem Baterem i wędrujemy do Moskwy. W Moskwie przed dzisiejszym finałowym meczem Ligi Mistrzów jest już ponad pięćdziesiąt tysięcy kibiców drużyn Chelsea Londyn i Manchester United. W Moskwie jest Wiktor Bater. Wiktorze, powiedz, jaka panuje w Moskwie atmosfera przed tym finałem? Halo? Mamy problemy techniczne z połączeniem się z naszymi korespondentami.
Znamy już skład Niemców na zbliżające się Mistrzostwa Europy w Austrii i Szwajcarii. Joachim Löw, szkoleniowiec naszych grupowych rywali, podał kadrę dwudziestu sześciu piłkarzy. Proszę Państwa, ten materiał może później. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Aleja.
Niestety nie. No i nie mogę za to zapłacić, bo aleja ma pięć liter. I w ogóle to... Nie. Nie, ma cztery litery, ale jakieś inne, inne. I w innej kolejności. Nie, pięć. No, dobrze.
Wiemy, że zarobiła więcej niż stacje komercyjne.
Po prostu.
Były publikowane takie raporty.
Ale oczywiście dlatego, bo jest w uprzywilejowanej sytuacji z uwagi na swój zasięg.
To raz.
Państwo ma finansować telewizję, media publiczne w miarę ich potrzeb. To nie są aż tak olbrzymie pieniądze, a ten abonament jest akurat ułamkiem tego. I to jest w ogóle fikcja, to jest totalne nieporozumienie. Jeżeli się wydaje ponad miliard złotych na niepotrzebnych całkowicie urzędników,
Długi weekend ruszamy do Krakowa, Giżycka i Gdańska.
Muchomorków w przedszkolku nie.
Gramy? Sławek, ja wejdę w kadr. Nie wiem, czy mnie widzisz, zrobię tutaj.
To jest, proszę Państwa, nowość w naszym programie.
Witam cię, Małgorzato.
Witam, Jacku, ja jestem oczywiście bardzo zadowolona z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ale absolutnie nie jestem zadowolona z tego, że nad Krakowem zebrały się chmury. Postaram się zaczarować niebo, żeby słońce znowu pojawiło się, no bo chciałabym przywieźć trochę promieni słonecznych i opaloną skórę.
No tak, słońce, słońce się pojawiło, za chwileczkę pojawimy się ponownie, z tego względu, że coś nam się troszeczkę e, zatrzymało, ale w pięknym oczywiście, jak zwykle, stylu.